Witam Was bardzo serdecznie w dwunastym odcinku kariery Droga do Chwały G K S-em Katowice. Aktualnie znajdujemy się na dziewiątym miejscu w tabeli. Jesteśmy już w Ekstraklasie, w zasadzie drugi sezon w Ekstraklasie. Ogólnie jest nasz to trzeci sezon i mm, ze względu na to, iż ta, ta kariera też w moim odczuciu nie była tak super ciekawa, zmienimy delikatnie sposób rozgrywki. Mianowicie mm, zaczniemy troszkę rozgrywać te mecze, e, a w zasadzie ich skróty, żeby dodać trochę tempa, ale także y, zwiększyć tak naprawdę mm, widowiskowość tej kariery, o tak powiem. A więc y, rozpoczynamy właśnie pierwszym meczem w pełni symulowanym, y, znaczy w, w pełni niesymulowanym, tylko spojrzymy sobie na najlepsze akcje. Y, Z Termaliką najpierw spróbujemy tylko ataki. Będzie to dość ryzykowna taktyka, ponieważ zazwyczaj z tego, co już grałem kilkukrotnie w tę karierę, jednak gdzieś tam ciężko się odbić w momencie, kiedy mm, gramy tylko te ataki, bo bardzo często dużo bramek się traci. Natomiast zobaczymy, jak to będzie wyglądać w tej karierze. A więc zabrzmiał pierwszy gwizdek i pierwsza akcja. Sebastian Kowalczyk wykonuje rzut wolny z okolicy gdzieś trzydziestego metra. Spróbujemy uderzyć. Całkiem dobry strzał. Co prawda troszkę za lekki, ale naprawdę nie najgorzej to wyglądało. No, Radosław Murawski będzie wyprowadzał akcję. Co zrobi z piłką? Prostopadłe podanie do Bartłomieja Eisenharta. Eisenhart. Uderzenie. Ach, nie ma bramki. Fatalnie. No cóż. Eisenhart kontra Biedrzycki. Co zrobi z tą piłką? Co Biedrzycki zrobi z tą piłką? Eisenhart zrobi z piłką. Podaje do skóry, ale to podanie nie było super, natomiast ten oddaje do Eisenharta. Eisenhart! Tak jest! jeden do zera. Fantastyczna bramka. I G K S Katowice cieszy się ze swojej pierwszej bramki w meczu z Bruk-Betem Termaliką Nieciecza. Proszę bardzo, jeszcze jedna akcja. Ach, naprawdę trzeba przyznać, że ten, ten, ten G K S daje sobie radę. Spróbujemy dośrodkować podcinką. Cóż za odważna próba, ekwilibrystyczne wykończenie. No i kończymy jeden do zera. Bardzo ładnie. Naprawdę jestem zadowolony z tej sytuacji, z tego, jak ta akcja się rozwinęła. Co prawda mieliśmy trochę więcej okazji, natomiast jeden do zera w takiej sytuacji jak najbardziej nas zadowala. Lecimy dalej.
Kolejny mecz na wyjeździe, po raz kolejny, tym razem ze Śląskiem Wrocław. Zobaczymy, co tutaj się wydarzy. No i znowu zaczniemy tylko z atakami, ze względu na to, że wyszło nam to całkiem spoko. Być może zrobimy to tylko w taki sposób. Piękna, zimowa atmosfera na stadionie. W końcu rozgrywamy mecz tak naprawdę dwunastego grudnia. No i co? Myślę, że bez zbędnego przedłużania rozpoczynamy kolejny mecz G K S-u w Ekstraklasie. O, znowu proszę bardzo, Skóra tym razem wychodzi na kontrę. Podanie do Eisenharta. Eisenhart i gol. Proszę bardzo. Eisenhart z kolejną bramką. I znowu G K S rozpoczyna indywidualny rajd. Skóra. Znowu do Eisenharta. Wypuszcza go. I ten nie daje szans bramkarzowi. Fantastyczna bramka. Trzecia już w ciągu dwóch meczy. Widać, że, że tutaj jednak troszkę nam pomaga fakt, iż w tym momencie sym- nie symulujemy te kariery, tej kariery. No ale to też da troszkę, rozpędzi troszkę tą karierę. Eisenhart, dośrodkowanie. Cóż to byłaby za ekwilibrystyczna bramka. Ekwilibrystyczne wykończenie, fantastyczna bramka. Znowu Skóra wychodzi sam na sam. Znowu wypuszcza Eisenharta, tym razem nie tak super jak poprzednimi razy. I ten decyduje się oddać. O, i Skóra strzela na pustą bramkę. Eisenhart z asystą. trzy do zera. Myślę, że ten wynik nas jak najbardziej zadowala. Murawski. Co zrobi z piłką? To również wydaje się być super okazją na kontrę. Wypuszczenie Eisenharta, ale takie dość nieudolne. Koniec. trzy do zera. Proszę bardzo. Kolejne dobre spotkanie w wykonaniu naszych napastników, zwłaszcza w wykonaniu Bartłomieja Eisenharta. Zanim przejdziemy do kolejnego meczu, ja tu sobie zweryfikuję, jak wygląda sytuacja w kontekście właśnie zawodników, którym kończą się kontrakty. Cezary Miszta, okej, to byłoby całkiem fajne wzmocnienie na takiego drugiego obrońcę. Okej, ty jesteś z zagranicy. Kamil Pestka, gdyby jego się udało zakontraktować za darmo, co to byłaby za akcja? Patryk Stępiński nas nie interesuje.
Mariusz Malec niestety nie jest do zakupu. Łyszczarz też nie. Bartolewski to ciekawe. Mewondo też nie. Bielica też niestety nie. Gutkowskis. Okej, aczkolwiek raczej go nie będę chciał kupować. Mam zawodników, których, którzy mi wystarczają w stu procentach. Mazouras, Rasaka bym wziął z wielką chęcią. Okej. Zobaczmy, jak to tutaj wygląda. Ten gościu wygląda interesująco. Reszta nic ciekawego. Ciebie zweryfikujemy sobie. Ty zostaniesz, ty też zostaniesz. Ty też zostaniesz. O, ten pięczek tak wygląda całkiem interesująco. Ty nie. I ty też nie. Dobra. Jeszcze spróbujemy zrobić tak. A w te ostatnie kilka dni zobaczymy, co się uda. Może jest ktoś, kto wychodzi ponad nasze oczekiwania ekstraklasowe. A kogo z wielką chęcią bym przygarnął do siebie. Junior chce odejść. Kacper Pawłowski. Droga wolna. Nie będziemy po tobie płakać. Czy ja chcę ich trzymać u siebie w klubie? Pasekę nie chcę trzymać u siebie w klubie, a Szymińskiego... Ach, jeszcze przedłużymy go o rok. Spróbujemy zakontraktować go jeszcze na rok. Ważny, ok. Jeszcze na rok. Akceptuję to. Troszkę ci obniżymy pensję ze względu na to, że nie jesteś już naszym najlepszym zawodnikiem. Fantastycznie. Cieszę się z tego powodu, Szymiński, że się dogadujemy. Dobra. Paseka Mako tutaj na razie nie wchodzi w grę. Nie będę mu dawał nowego.
kontraktu, no bo to się po prostu nie opłaca. Przynajmniej dla mnie. Nie, ten czterogwiazdkowy nam w zupełności na razie wystarczy na te potrzeby, które my mamy. Po raz kolejny damy go na sześć miesięcy i możemy przejść dalej. Zatrzymujemy jeszcze raz, sprawdźmy sobie skauta, jak to tutaj wygląda. Czy udało się być może jakiegoś wyhaczyć dobrego zawodnika? Nie no, Kamil Pestka to jest must have. To jest od razu, od razu w pierwszy dzień. Ja nie wyobrażam sobie, żeby go nie podpisać. Ale on się zgodził już na, na przedłużenie. No to cóż, trudno. Ty też. Ty też. No proszę. Natomiast Tymka postaram się kupić. To dopiero będzie też wzmocnienie. Dajmy tak, wymiana piłkarzy, bo chciałbym oddać Pasekę i dać wam jeszcze trzy miliony. Myślę, że to jest ok kwota. Uuu, hu, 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 hu. Ok. To za czwórkę. Wybornie. Bardzo się cieszę z tego powodu, że się zgadzamy. Ciebie usuwamy. No i Tymek. Musimy coś ponegocjować. Kluczowy. Ok, zgadzam się w to w ciemno. Cztery lata, jeżeli chcesz kluczowego. Rok w życiu. Przynajmniej dwa. Podoba mi się. Ignorujemy klauzulę odstępnego. Dostaniesz ode mnie dychę, ze względu na to, że ty już dostawałeś dużo pieniędzy. Okej, bardzo się cieszę. To jest naprawdę duży, duży, duża kwota transferowa, jak na G K S Katowice, tym bardziej jeszcze, że jest naprawdę dużo zapłaciłem za niego. No i dodatkowo jeszcze bardzo dużo mm, będzie dostawał pieniędzy. Będzie chyba najdroższym zawodnikiem, mm, znaczy najwięcej zarabiającym zawodnikiem w naszej drużynie. No ale cóż, tacy zawodnicy rządzą się swoimi prawami i ich posiadanie. Ale co jest piękne, wreszcie mogę powiedzieć, Czy ja właśnie podpisałem tego gościa, gdzie Kamil Pestka jest dalej do zakontraktowania i ja po prostu tego nie ogarnąłem? Bo myślałem, że już jest ten dzień, którym już wszyscy przechodzą. Tak. Wybornie. Znaczy to dalej nie zwalnia mnie z tego, żeby go zakontraktować. To więc ja myślę, że ja to zrobię. Ale wtopa dość konkretna. Kurde, mogłem za darmo pozyskać takiego zawodnika. No trudno. Bardzo przepraszam. Boże, kluczowy. Okej. Dwa lata. Trzy lata. Kamil. Fantastycznie. Zignoruj klauzulę. Odrzuć klauzulę. Bardzo dobrze. Usuwamy czyste konta i akceptujemy. pięć siedemset. Okej, bierzemy to. W ciemno. Wybornie, Kamil. Bardzo się cieszę, że, że cię podpisaliśmy. Ty zagrasz u mnie na środku obrony. Przynajmniej taką mam wizję póki co. Zobaczymy, czy to się uda. No i tutaj też spróbujemy podpisać Cezarego. Rotacyjne występy. Cieszę się, że się zgadzamy. Trzy lata kontraktu. Też się cieszę, że się zgadzamy. Jak najbardziej. Bardzo mi się to podoba. Jestem jak najbardziej za. Zobaczmy teraz, ile ty kosztujesz. Ja wiem, że ja mam czterech bramkarzy już. Ale zanim oni się rozwiną, ja ich powypożyczam. A ten chłopak siedemdziesiąt overalla. Idealnie. Jeszcze może się uda awansować do jakichś pucharów. Jak wszystko pójdzie dobrze, to wtedy taki zawodnik będzie jak skarb. Oczywiście Mako będzie tutaj w podstawie, żeby gdzieś cały czas się kręcić. Pokaż mi, jaki jest plan rozwoju w ogóle twój. Aha, dałem cię na środkowego pomocnika. Bardzo dobrze. O proszę. Ja tego zawodnika kompletnie przeoczyłem. Ja cię zostawię. Ja bym właśnie takiego zawodnika o takim profilu chciałbym mieć gdzieś z tyłu jako rezerwowego.
Dość mocno się zastanawiam, czy nie ściągnąć tego Noah Paula. Bo taki gościu by mi się przydał. Ale nie teraz. Na pewno nie teraz. No chyba że Szymiński odejdzie. Jeżeli Szymiński odejdzie, to ja ściągam Noacha. Proszę bardzo. Karol, Kacper Skóra. Odrzucamy. Nie, na razie tych zawodników nie chcę się pozbywać. Okej. Okej. Myślę, że żaden z tych zawodników nie jest choć trochę interesujący. A jest jeden zawodnik, którego bym był bardzo zainteresowany zakupem, jeżeli by się udało. Ze względu na to, że mam trochę funduszy, myślę, że byłoby to całkiem możliwe. Fajnie, bo udało mi się go podpisać i od razu go sprzedam. Zobaczmy Majka i zobaczmy Ariela. Ale myślę, że możemy także zobaczyć Sebastiana, Przemysława. Musimy się zbroić. To myślę, że to są takie transfery, które solidnie wzmocnią defensywę ekstraklasowego G K S-u Katowice. W ogóle nawet nie będę patrzył na ofertę za Bartłomieja, bo to jest zawodnik, który u mnie zostanie możliwie jak najdłużej. Okej, ja myślę, że Ariel Mosur jak najbardziej jest w zasięgu naszych możliwości transferowych. I myślę, że się na niego zdecyduję. Jeżeli tylko będzie taka możliwość, to ja bym był jak najbardziej za. Spróbujemy go może wymienić za Mako, jak się uda. Nie udało się. Ojejku, co oni, co oni mają w głowie? Dwa miliony. Dwa sześćset. Ojejaj. Dwa trzysta. Dostaniecie dwadzieścia pięć procent ze sprzedaży, bo i tak go raczej szybko nie sprzedam. I dwa trzysta.
Dwa i pół. No dobra, niech będzie. Troszkę, troszkę jestem zawiedziony tym, że aż tak sztywno trzymaliście się przed tymi negocjacjami transferowymi, no ale trudno. No nic z tym nie zrobię. Kluczowy na dwa lata, na cztery. Proszę, Ariel, Ariel. Jak najbardziej. Jestem z-, bardzo zadowolony z tego, że ty chcesz na tak długo się z nami związać. Ależ udane okienko transferowe, naprawdę. Tutaj Ariel jeszcze Mosór wkracza do nas. To jest... Co to są za transfery po raz kolejny? Ariel Mosór. Pestka. O Tymoteuszu Puchaczu nie wspomnę. Myślę, że ze względu na to, co tu się teraz wydarzyło, nie mógłbym przejść obok, gdybym nie dał należytych numerów naszym zawodnikom. Kto przyjmie numer dziesięć? To jest dobre pytanie. Myślę, że nie ma tutaj na razie zawodnika, który mógłby przejąć tą liczbę. Dlatego więcej się już nie zastanawiając, jedziemy dalej. Ale przed meczem z Rakowem Częstochowa jeszcze przejrzymy sobie, jak wyglądają nasi młodzieżowcy. Kaczmarek, ok, plus dwa, plus dwa, plus cztery, Jakub Wawrzyniak, plus jeden, słabo, plus cztery, plus dwa, ok, plus trzy, plus trzy, plus cztery, plus dwa, plus trzy, Maciek Pawłowski, Wilk, sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt sześć. Cóż to są za wyniki, naprawdę. Okej, pokaż najlepsze akcje, ale tylko ataki, żeby zachować jakby tą sprawiedliwość. Zmiana aż dwóch zawodników i to jeszcze tym bardziej na obronie może skutkować jakimiś niezgodnościami w, y, budowaniu akcji i też w bloku defensywnym. Być może wystawianie ich od razu w pierwszym meczu z Rakowem Częstochowa to nie jest najlepszy pomysł, natomiast no, kto jak nie oni? Kto jak nie ci chłopcy mieliby właśnie pokonać Taki klub, jakim jest Raków Częstochowa. To już są naprawdę potężne wzmocnienia. Tam nie ma słabych punktów w tym, w tym G K S-ie. Najsłabszym zawodnikiem jest Igor Maślanka, który ma tyle kariery przed sobą, że to głowa mała. No i przechodzimy do meczu. A rozpoczyna go Raków Częstochowa. Pierwsza akcja w meczu już w ósmej minucie. Wspomniany przeze mnie Igor Maślanka wykonuje rzut wolny. Dośrodkowanie miękkie. Niestety się nie udaje, ale jeszcze jest walka o piłkę. Jeszcze, jeszcze G K S przy piłce. Ach, niestety strata. Raków prowadzi, natomiast <clears throat> podanie idzie bardzo dobre do Eisenharta. Co z tą piłką zrobi? Podanie do Skóry. Ach, Skóra niestety traci. No, to już nie wygląda to tak różowo, jak wyglądało to w tych dwóch poprzednich meczach, no ale też przeciwnik jest inny. Ślisz do Johnsona. Johnson, ach, tak blisko był, żeby tą piłkę dobrze zagrać. I niestety porażka z Rakowem, dwa do zera. No cóż, uczymy się na błędach. I jedziemy dalej. Oferta transferu. Nie jestem nimi zainteresowany. Młodzieżowcy też nie są całkiem przeciętni, także też nie jestem nimi jakoś super zainteresowany. Proszę bardzo, Harvey Vance przechodzi do Fiorentiny. I mamy mecz ze Stalą Mielec, ale on odbędzie się w kolejnym odcinku. Bardzo dziękuję, trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.